Dzień dobry, witam Państwa. Sylwia Świeczkowska, elvita. Dzisiaj zapraszam Państwa do kolejnego komunikatu jagodowego. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat malin. Pierwszym tematem, jaki poruszymy, to ochrona przed chorobami i szkodnikami. Wysokie temperatury, z którymi mamy ostatnio do czynienia, ale też lokalnie występujące gwałtowne opady deszczu, wysoka wilgotność powietrza, ale także utrzymujące się mgły sprawiają, że zagrożenie ze strony chorób jest znaczne. Dlatego też na co należy zwrócić uwagę w tym czasie? Przede wszystkim jest to szara pleśń, zamieranie pędów maliny oraz rdza maliny. Dlatego też zalecamy pójście na plantację, zobaczenie, jak ona wygląda, zajrzenie w głąb krzaków, sprawdzenie stanu pędów, stanu liści, czy przypadkiem nie widać niepokojących objawów. Pamiętajmy, że w przypadku porażenia przez rdzę maliny liście przedwcześnie zaczną opadać, a co w efekcie wpłynie na osłabienie plantacji, gorsze plonowanie, ale także pamiętajmy, że w przypadku takiej silnej presji tej choroby rośliny nie przygotują się odpowiednio do spoczynku zimowego, zostanie obniżona ich mrozoodporność. Jeśli chodzi o samą ochronę, to oczywiście stosujmy preparaty zgodnie z aktualnymi zaleceniami, zgodnie z aktualnym programem ochrony roślin, ale także pamiętajmy, dostosowujmy do warunków naszych plantacji, co już było stosowane, tak aby pamiętać o tej rotacji. W każdym bądź razie, co możemy zastosować? Przede wszystkim Switch, Luna Experience, Luna Sensation, Scorpion. Natomiast w czasie już kwitnienia tutaj polecamy preparat, jakim jest Cross 250 SC. Jest to preparat, który wykazuje działanie zapobiegawcze i interwencyjne nawet do 120 godzin po wystąpieniu infekcji. Aplikacja Crossem zabezpieczy nam plantację przed zamieraniem pędów maliny, ale także przed rdzą maliny. Jeśli chodzi o szkodniki, to oczywiście lustrujmy, znowu lustrujmy plantację, wejdźmy na tą plantację, zobaczmy, czy się nic nie pojawia. Tutaj możemy się spodziewać oczywiście porażenia ze strony przędziorków, zobaczmy, czy nie ma gdzieś tam mszycy, ale także zwróćmy uwagę na pryszczarka namaliniaka łodygowego.
czy przypadkiem gdzieś on tutaj już nam się nie pojawił. Do zabiegów ochrony roślin, a więc insektycydów i fungicydów, polecamy zastosowanie produktu Elvity Canon z racji tego, że jest to produkt o takim podwójnym działaniu, ponieważ z jednej strony obniży nam pH, przez co ta skuteczność zabiegu będzie wyższa, ta skuteczność stosowanych środków będzie zdecydowanie wyższa, ale też jednocześnie produkt ten wprowadzi nam potrzebne mikro i makroelementy, w tym także potrzebny wapń. Dobrze, to jeśli chodzi o ochronę, myślę, że ten temat możemy sobie zakończyć. Przejdźmy teraz do kolejnego tematu, jakim jest nawożenie. W przypadku maliny jesiennej rekomendujemy rozważenie rozpoczęcia nawożenia dolistnego wapniem. Z racji tego, że tutaj zaczyna nam się to kwitnienie, już zaczynają się pojawiać gdzieniegdzie zawiązki owocowe, dlatego też właśnie w tych fazach wczesnych proponujemy zastosowanie preparatu wapniowego z aminokwasami, jakim tu jest elvita Vigo. Aplikacja tego produktu właśnie w tych fazach wprowadza nam wapń, powoduje, że ten wapń zaczyna się już wbudowywać w komórki, a co za tym idzie, zaczyna nam się budować dobry jakościowo plon. W przypadku plantacji już tych owocujących, tutaj rekomendujemy zastosowanie mocniejszego produktu wapniowego, jakim jest elvita Calcio Plus, gdzie wapń występuje w formie mrówczanu wapnia, a więc w tej formie bardzo szybko, bardzo łatwo przyswajalnej przez owoce, ale też jest to produkt silnie skoncentrowany, o dużej zawartości wapnia. Stąd też ten wapń w tym okresie on będzie nam bardzo mocno budował jakość owoców. W przypadku maliny warto też rozważyć kolejny taki produkt, jakim jest elvita Frap, ponieważ przy owocach miękkich ważna jest ta jakość pozbiorcza, czyli taki modna nazwa shelf life, czyli to, jak długo owoce będą utrzymywały swoją jakość, zarówno czy to będzie na półce sklepowej, czy też już bezpośrednio u konsumenta. Ale pamiętajmy, że elvita Frap to nie tylko to przedłużenie jakości pozbiorczej, ale też możliwość regulacji optymalnego okresu zbioru. Jeżeli wystąpią jakieś nieprzewidziane okoliczności, które spowodują, że nie będziemy mogli zebrać, wykonać zbioru w tym terminie optymalnym. Produkt spowalnia to przejrzewanie, ono nie powoduje, że owoc przejrzy nam na krzaku. Wręcz przeciwnie, owoc zacznie nabierać swojej jeszcze większej masy i utrzyma swoją jakość. Przejdźmy może teraz do nawożenia, ale w inny sposób, a mianowicie do fertygacji. I teraz tak, w zależności od stanu plantacji, ale też od fazy rozwojowej, w której się znajduje, tutaj polecamy następujące programy. W przypadku maliny, która kwitnie, która przygotowuje się do tego kwitnienia, polecamy zastosowanie nawozu o wyższej zawartości fosforu, dlatego że w tym czasie są bardzo intensywne podziały komórkowe. Roślina potrzebuje tej energii właśnie w postaci danego pierwiastka, dlatego też polecamy tutaj stosowanie naprzemienne hydrowity Ergo z hydrowitą Steri. Natomiast w przypadku plantacji już owocujących, tutaj polecamy zastosowanie nawozu o wysokiej zawartości potasu, a więc będzie to hydrovita Kolor. Również możemy zastosować naprzemiennie z hydrowitą Steri, dlatego że produkt ten dba jednocześnie o drożność, o czystość taśm fertygacyjnych, ale też jednocześnie dostarcza nam składniki pokarmowe, makro- i mikroelementy, ale także wapń, a więc pierwiastek, który jest niezmiernie potrzebny właśnie w tym czasie. W wielu lokalizacjach spotykamy się z uszkodzeniami maliny właśnie spowodowanymi tymi gwałtownymi zjawiskami meteorologicznymi, czy to są podtopienia, opady gradu. Tutaj plantacje są bardzo osłabione, uszkodzone, dlatego też rekomendujemy zastosowanie biostymulacji w postaci produktu Ergostim XG połączonego z produktem aminokwasowym, jakim jest elvita Aminostim. To rozwiązanie bardzo mocno będzie wpływało na odbudowę krzewów, na ich bardzo szybką regenerację, ale też bardzo szybko rośliny powrócą do stanu równowagi życiowej. Takie rozwiązanie możemy zastosować nie tylko w przypadku, kiedy występują jakieś takie właśnie uszkodzenia związane z warunkami klimatycznymi, ale też związanymi z błędami agrotechnicznymi, na przykład z uszkodzeniami związanymi z zastosowaniem herbicydów, czy też z innymi uszkodzeniami. To rozwiązanie bardzo mocno nam zregeneruje rośliny, wpłynie na poprawę ich kondycji i wigoru.
Dzisiaj to wszystko. Ja dziękuję Państwu za wysłuchanie komunikatu. Oczywiście proszę o subskrypcję, zostawienie komentarza, polubienia naszej strony. Dziękuję ślicznie, pozdrawiam.
Ze środków ochrony roślin należy korzystać z zachowaniem bezpieczeństwa. Przed każdym użyciem przeczytaj informacje zamieszczone w etykiecie i informacje dotyczące produktu. Zapoznaj się z zagrożeniami i postępuj zgodnie ze środkami ostrożności wymienionymi na etykiecie.